Nie mamy żadnego wyobrażenia na temat tego, kim jest nasz potencjalny czytelnik. Nie zakładamy, że mieszka w Parzęczewicach, jest, nie wiem, dozorcą albo że jest kierowcą P K P albo właścicielem kebabu.
Właścicielem kebabu.
Myślimy raczej, że jest to człowiek o otwartym umyśle, który nie boi się kwestionować rzeczy, co do których miał już przekonanie, że już sobie je ułożył, już jest sobie je uczesał, już wie na, na ich temat wszystko. Chcemy, żeby ludzie po tej książce zadawali sobie pytania na nowo. Żeby...
Żeby rozmawiali o rzeczach istotnych, żeby, żeby poczuli, że to może być fajne, że to może być emocjonujące, ekscytujące, a jednocześnie przynoszące wiedzę, nie agresywne, nie takie, że od razu trzeba wyjść z połamanymi kończynami, ale, ale, ale dające coś bardzo konkretnego i znacznie twardszego niż tylko jakieś emocjonalne pobudzenie płynące ze świadomości, że oto dołożyłem temu przeciwnikowi i wyszło na moje.
Tak. Nieagresywne. Chociaż wiadomo, że wyszło na moje.
Z tego, co dzisiaj widzieliśmy, to
Na moje.
Na moje.
większość osób na sali byli to ludzie młodzi, studenci w przeważającej liczbie.
Tak. Byliśmy jedynymi starymi ludźmi na tej sali, to prawda.
Tak.
Czy to oni na przykład mogą być tymi osobami, które, które mogą też zabrać głos w tej dyskusji, która dzisiaj się toczy?
Mogą, ale starsi też mogą. To naprawdę jakieś takie na siłę pozycjonowanie i, i, i w, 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 wkładanie nas w buty, że oto siedzieliśmy i mieliśmy jakiś projekt, w którym koniecznie chcieliśmy do kogoś dotrzeć i zmienić jakąś postawę. My nie jesteśmy Januszem Palikotem zafascynowanym sondażami, my nie jesteśmy jakimś instytutem badania opinii publicznej. Po prostu dwóch przyjaciół doszło do wniosku, że chce pogadać o ważnych dla nich sprawach i zastanowić się, gdzie są punkty wspólne, a gdzie są różnice. Spotkaliśmy się i pogadaliśmy. Oto i cała filozofia.
Wiesz co, rewolucja obyczajowa roku sześćdziesiątego ósmego upływała między innymi pod hasłem, żeby ludzie otwierali swoje umysły równie często jak swoje rozporki. I myślę, że studenci akurat są taką grupą, która doskonale rozumie ten przekaz. A w związku z tym myślimy, że będziemy mieli odpowiedni odbiór w tej grupie.
Ten po prostu z, z historii zawsze znajdzie to, co go najbardziej ukręci.
Pamiętasz nasz kolega, jak on się nazywał? Platon, Sokrates, nie pamiętam, który zawsze mi się myli.
Nie pamiętam, taki z brodą.
Tak, tak, tak. Taka dyskusja tak naprawdę toczy się od co najmniej dwóch tysięcy lat, a może nawet dłużej. O samolot.
I będzie się toczyła znacznie dłużej, natomiast my y, oczywiście przekonamy się po śmierci, że to ja miałem rację i wtedy jakby wszystkie te problemy się rozwiążą, które do tej pory y, nas trapiły.
Zamknij się już.
Tam nie będzie już miejsca na dywan.
Dobrze, dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiamy telewizję Ursus, U R S T V.
Dziękuję bardzo.